Tada! No, dzień dobry! A dzisiaj taki odcinek o rysowaniu i niczym jednocześnie. To znaczy o czymś tam porozmawiamy, bo po to go dzisiaj wstawiam. No. A ci, którzy dopiero co do mnie trafili, to witam serdecznie i uprzedzam, że u mnie czasem jest dziwnie. To znaczy niektóre odcinki są dziwne, a inne są normalne. No zależy, jak trafi na humor i nastrój. No ale żeby już nie przedłużać, ktoś oglądał serial The Servant? Bardzo fajny, no i dlatego sobie teraz rysuję główną bohaterkę kredkami Faber Castell Polychromos, bo tak zachciało mi się do nich wrócić. Kredki fajne, lubię je bardzo, a jeszcze bardziej lubię Was, dlatego chciałabym od października ruszyć jakoś z filmami na żywo. Co Wy na to? Dajcie znać w komentarzach, no i napiszcie, jakie tematy chcielibyście poruszać na takich live'ach. No, myślałam, aby coś razem porysować, myślałam również o jakichś pogadankach dotyczących historii sztuki. No, albo o jakichś innych teoriach dotyczących asortymentu, teorii artystycznego istnienia i ogólnie pomyślcie o czymś. Czekam na Wasze sugestie, bo jednak muszę się do czegoś takiego przygotować. Zapraszam też do zahaczenia o moje social media, bo na nich będę wcześniej informować o terminach i godzinach. Wkrótce planuję również opublikować zaległe recenzje kredek, ale także mam parę tematów wedle próśb, ankiety. No. A co u Was słychać? Wakacje dobiegły końca. Mam nadzieję, że nie marudzicie tak jak ja, bo ja chyba zasługuję na medal pierwszego miejsca. Bardzo jednak cieszę się, że udało mi się w tym roku zwiedzić kilka miejsc. No i z tego powodu pojawi się również filmik artystyczno-podróżniczy. No tak, no bo pojawiło się kilka próśb o wprowadzenie tego na kanał, więc pomyślałam sobie, że to jest dobry motyw. A że udało mi się uchwycić ciekawe wystawy, to chciałabym się tym z Wami podzielić. Wkrótce też będzie recenzja kredek Polycolor zestawu 144, a także Prismacolor, o których napisałam już notatkę na blogu, także jak ktoś lubi czytać, to zapraszam. No tak, no ale oczywiście wiem, że nie wszyscy są czytaczami, dlatego też szykuję i filmik.
Pamiętam o wszystkim i mam nadzieję, że uda mi się to wszystko jakoś ogarnąć w najbliższym czasie. W sumie to ja chyba czekam tylko na to, aż się pogoda zepsuje, bo jak jest ciepło i świeci słońce, a ja siedzę w domu, to mam wrażenie, że popełniam przestępstwo. A przynajmniej tak sugeruje mi wszechświat. No, także czekam sobie na chłodzio i wtedy zabiorę się do pracy pełną parą, bo mam już nowe kredki do przetestowania. Zdradzę jedynie, że nowe Derwent Chroma Flow są niezwykle miękkie i rewelacyjnie się nimi rysuje. Więcej będzie w osobnych materiałach, no ale najpierw uporam się z tymi zaległymi. Tymczasem borem i lasem znikam sobie przygotować się do kolejnych materiałów. No, a Wam dziękuję za cierpliwość w ostatnich miesiącach i za to, że na mnie czekacie. No i pozdrawiam Was cieplutko. No, pa, pa, do zobaczenia i następnego bereta.